Dzień dobry. Jagiellonia faktycznie już jest bardzo, bardzo bliska tego utrzymania, no i dzisiaj powinna postawić kropkę nad i, bo wystarczy, że zremisuje, to już będzie niemal pewna, właściwie pewna, a jeśli wygra, no to już nie ma matematycznych szans drużyna z miejsca obecnie 16, żeby nas w tabeli wyprzedzić. Raptem okazało się, że Jagiellonia może grać w tym sezonie nawet o miejsce szóste, piąte, kto wie, no teoretycznie nawet czwarte, ale to oczywiście zostawmy, bo czwarte miejsce w tabeli polskiej ekstraklasy oznacza w tym sezonie gra w europejskich pucharach, to w ogóle byłoby jakieś kuriozum, ale to raczej science fiction niż prawda boiskowa, prawda naszej ekstraklasy. Puerto zagrał do Przykryla, Przykryl w pole karne do Imaza, tutaj Imaz ze Szromnikiem się pomylili, jest Gual, bramkarza nie ma w bramce, jest obrońca, Gual, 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 oj jak on tego nie trafił, nie mógł interweniować Verdasca we własnej bramce, Szromnik wyszedł na szesnastkę i potem już nie wrócił do bramki i wystarczyło trafić w bramkę, byłby gol. Ale nie trafił w bramkę. Marc Gual trzyma się teraz za twarz. Aj, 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 jaka zmarnowana szansa w 13 minucie przez Guala. Puerto ruch w prawo, ruch w lewo, teraz w prawo podanie do Nguyamby. Aurelion krótkie zagrania, wymiana podań z Puerto, Puerto do Nenet, piłka w pole karne, Imaz, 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 Imaz! I cóż tam się wydarzyło? Nie ma gola Jesusa Imaza. Czy był tam spalony? Tego nie wiem. Jesus, no tak nieczysto trafił w piłkę. Chyba nie było spalonego i ta piłka obok prawego słupka bramki Śląska Wrocław. Ona płakała wręcz, jakoś tak kozłowała i wykozłowała za linię końcową. Sędzia pokazuje rzut wolny pośredni, a więc tam był spalony. Szromnik wybija piłkę z własnego pola karnego, lewą nogą w lewą stronę. Tutaj Nguyamba wygrywa główkę z Exposito. Oj, może teraz być groźnie, jak Pazdan nie zainterweniuje. Źle! Pazdan popełnia błąd, a John Yeboah zdobywa bramkę. Ej, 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 przegrywamy w 43 minucie gry. Z niczego gola traci Jagiellonia Białystok. Jak mówiłem, że jak pomyli się Pazdan, to będzie groźnie. No i pomylił się. Raz, że dopuścili do tego wybicia piłki do Yeboaha, ale to wydawało się, że nie będzie nic groźnego, dlatego że wzięli w kleszcze Puerto i Pazdan Yeboaha. Zagrał głową Pazdan do bramkarza, chciał zagrać, ale nieczysto trafił w piłkę, ta spadła na nogę Yeboahowi i w 43 minucie Śląsk dopiął swego, nie rzucając zbytnio tutaj wielkich sił do przodu. John Yeboah zdobywa bramkę. No może teraz. Akcja lewą stroną. Gual w roli lewoskrzydłowego. Piłka w pole karne. Nie ma tam nikogo. Jest Nguyamba i nie trafił w piłkę na 16 metrze. A teraz jest rzut wolny dla Jagi z 16 metra po faulu na Przykrylu. No trzeba to będzie sprawdzić, czy rzutu karnego nie będzie dla Jagiellonii, bo tam na krawędzi, na granicy wycięty Przykryl. Sędzia od razu wskazał na rzut wolny, albo za chwilę rzut karny. A jeśli karny, to kto? <laughs> To jest dobre pytanie, to jest dobre pytanie. Zobaczymy. Rzut karny.
Uff, i kto teraz strzeli tego karnego? Ale kto będzie strzelał rzut karny? Ja już nie chcę spekulować. Wziął piłkę Marc Gual. A więc jest okazja na remis, to po pierwsze, na 15. bramkę, to po drugie. Na przełamanie fatalnej serii hiszpańskich strzałów z rzutu karnego. A może spróbuję nie oglądać tego. Obracam się i niech się dzieje co chce. Ja nie chcę tego oglądać. Teraz zagwizdał. No więc Gual ruszył. Ja się obracam, nie patrzę. I milczę. I gol! Marc Gual! Nie wiem, gdzie poleciała piłka. Czy w lewo, czy w prawo, który róg? W lewy róg bramki Śląska Wrocław strzelił Marc Gual. 65. minuta meczu. Państwo słyszeli. Niektórzy może widzieli, ja wolałem tego nie oglądać. I bardzo fajnie się stało. 15. gol w sezonie Marka Guala. I 1-1. I Zenek. A tu znowu John Yeboah przed polem karnym. Przewraca się. Teraz oni chcą rzut wolny. I jest rzut wolny. Dokładnie taka sama sytuacja jak przed chwilą w polu karnym Śląska, ale tu ewidentnie było za. Piłkarze z Wrocławia pokazują, panie sędzio, no to jak dałeś pan karnego wtedy, to dawaj pani teraz, ale to wydawało się nie. I to jest naprawdę bardzo groźna sytuacja, groźna i korzystna dla Śląska Wrocław. Mam wrażenie, że Erik Exposito uderzy piłkę i to jest no nie więcej niż metr, góra, góra metr za linią 16 metra, czyli 17 metr byśmy powiedzieli, chyba na wprost bramki. Mur Jagiellonii stoi, złożony z całej właściwie drużyny. W tym murze nie stoi jeden piłkarz, jeden z nich leży za naszymi piłkarzami. Gdyby podskoczyli, żeby piłka nie przeszła dołem, chyba Łyszczarz prawą nogą albo Exposito lewą. Kibice Jagiellonii gwiżdżą, groźnie, 69. minuta, Łyszczarz obok lewego słupka bramki Jagiellonii Białystok. Uff! Odetchnąłem z ulgą, bo to było groźne, ale też rzucił się w odpowiednią stronę Zlatan Alomerović. I mas do Przykryla, ten na linii końcowej, Przykryl. I co tam jest? Wybijają piłkarze Śląska, przejmuje to Michał Saczek, może uderzy, Saczek. Oj, jaka bomba nad poprzeczką! No całą siłę, którą chyba jeszcze miał w sobie Saczek, włożył ten strzał. Pół metra, może 75 centymetrów i 30 milimetrów nad poprzeczką bramki. A Michała Szromnika ta bomba Saczka poleciała, ale nie celnie, szkoda, szkoda. Jest Matysik, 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 Pazdan. Wybijają piłkę, sędzia pokazuje rzut wolny dla Śląska Wrocław. Michał Pazdan wszedł w pole karne i żółta kartka dla... A dla kogo? Czerwona dla Pazdana, to jest po prostu niemożliwe. Pazdan zarobił żółtą kartkę, drugą w polu karnym drużyny przeciwnej. To coś kompletnie paradoksalnego. To Ajajajajaj, no jak słyszę dzisiaj minister obrony narodowej, to troszkę mnie to może troszkę śmieszy, troszkę irytuje, ale jak można zarobić, będąc obrońcą w sytuacji w polu karnym rywala żółtą kartkę drugą? No po prostu to niemożliwe. No, Michał Pazdan opuszcza plac gry na 8, na 7,5 minuty przed końcem czasu podstawowego, a więc bronimy się w 10 przeciwko 11. Kompletna głupota, kompletna nieodpowiedzialność, szkoda słów. Romańczuk ma dużo miejsca w środku boiska. Rozgrywa akcję fajnym podaniem w prawą stronę do Przykryla. Bardzo dobre to podanie. Na nogę do Przykryla, ten do Imaza, ten do Przykryla, Przykryl do Guala, Gual nad poprzeczką, ależ akcja Jagiellonii, gdyby to wpadło, kapitalna rzecz, ale nie wpadło, za wysoko posłał piłkę nad poprzeczką bramki drużyny z Wrocławia Marc Gual, ale sama akcja, samo rozegranie akcji Paluszki lizać i sędzia pokazuje, że jest koniec meczu. Uff, zremisowaliśmy ze Śląskiem Wrocław, szanowni państwo. Halo Studio.